Dzień dobry, witam Państwa. Odnosząc się do tematu głównego naszego dzisiejszego odcinka, czyli o uprawnieniach osoby, która została tymczasowo aresztowana. W pierwszej kolejności chciałabym wyjaśnić jedną rzecz. Panuje takie powszechne przekonanie, że na czterdzieści osiem godzin można zatrzymać każdego. Otóż no nie jest to do końca prawdą, znaczy jest to częściowo prawdą, ale nie do końca. Generalnie można zatrzymać każdego, ale warunek jest taki, że musi istnieć jakaś uzasadniona obawa bądź uzasadnione podejrzenie co do tej osoby. I faktycznie na czterdzieści osiem godzin musi też być odpowiednia podstawa prawna, można taką osobę zatrzymać. Jakie, yy, yy, jakie są uprawnienia osoby, która została już tymczasowo aresztowana, czyli wobec takiej, która, wobec której już zostało wydane postanowienie o tymczasowym aresztowaniu? W pierwszej kolejności z całą pewnością ta osoba ma prawo do kontaktu z adwokatem, yy, ze swoim prawnikiem, który ją będzie reprezentował, może to być też radca prawny. Ym, generalnie takie prawo przysługuje tej osobie nawet jeszcze, jeżeli nie ma tego postanowienia o tymczasowym aresztowaniu, jeżeli została zatrzymana na te czterdzieści osiem godzin. Co do zasady, zanim doszło do pierwszego przesłuchania, taka osoba powinna skontaktować się z prawnikiem za pośrednictwem na przykład swojej rodziny, no bo sama przecież, no chyba że sama zna jakiś telefon do, do adwokata, nie ma problemu. Generalnie y, służby powinny jej umożliwić taki kontakt. Ym, przy pierwszym przesłuchaniu również powinien być, w mojej ocenie, powinien być obrońca tej osoby, bądź pełnomocnik, jeżeli ona jeszcze nie jest osobą podejrzaną. Y, co do zasady, y, poza tym pierwszym kontaktem z adwokatem, poza generalnie tym prawem do obrony, bo takie przysługuje każdemu. Taka osoba powinna mieć również możliwość kontaktowania się ze swoją rodziną, o ile oczywiście nie ma zakazu kontaktu. Generalnie osobnym postanowieniem prokurator może zakazać kontaktowania się tej osoby z poszczególnymi innymi osobami, jeżeli zachodzi obawa, że te osoby mogą wpływać na przebieg tego postępowania. Natomiast jeżeli te osoby, wobec nich nie ma żadnych absolutnie zarzutów, jeżeli nie ma żadnych podejrzeń, to co do zasady podejrzany powinien mieć możliwość kontaktowania się ze swoją rodziną. Składa taki wniosek, bądź te osoby składają wniosek o widzenie. I oczywiście za zgodą prokuratora bądź zgodą sądu takie widzenie powinno im zostać umożliwione. Również mają prawo, o ile oczywiście mają pozwolenie prokuratora bądź sądu, na korespondencję z daną osobą. Z daną osobą. Generalnie jedną z form kary wobec osadzonego jest właśnie zakaz korespondencji na przykład, bądź zakaz kontaktów.
do konkretnych osób. Co do zasady, osoba podejrzana ma prawo do składania wniosków dowodowych w swoim imieniu. Ma prawo się odnosić do tych wszystkich dowodów, które do tej pory zostały przeciwko niej zgromadzone. Ma prawo uzyskiwać informacje na temat całego postępowania, które wobec niej jest prowadzone. I to prawo jest niczym nieograniczone. Na każdym etapie osoba podejrzana może zwrócić się do organów ścigania o udostępnienie jej takiej informacji i organy będą musiały to wykonać. Również może sama oczywiście złożyć taki wniosek, żeby, sam, żeby ją przesłuchać po raz kolejny, bo na przykład ma jakieś nowe informacje, które do tej pory były nieznane organom ścigania. Co do zasady uprawnień osoby podejrzanej jest szereg, natomiast w dalszym ciągu będzie pozostawała osobą podejrzaną, o ile oczywiście nie zostanie wcześniej, wobec niej nie zostanie wcześniej to postępowanie umorzone. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.